Siemanko! Słuchajcie, dzisiaj krótko, zwięźle i na temat. Lecimy na Czantorię przez e, Małą Czantorię. Z uwagi na to, że na razie pogoda jest fajna, stabilna, ale po południu jakieś mega burze zapowiadają. Także scenariuszy może być wiele. Może być i taki, że z auta nie wyjdziemy, a wrócimy do domu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na miejscu. Ładnie to widać, gdzie będziemy. Nie wiem, czy widać wieżę z wyciągu krzesełkowego i potem ze szczytu. To jest Wielka Czantoria. A i szyba udupcuno. Także może być słabo widać, ale tu po prawej Mała Czantoria i tam zaczniemy wjeżdżać. Taka niewinna, ale tam jest dość ciężko.
Jestem.
No i zaczynamy tu z centrum Ustronia. Tam mamy zaparkowanego szarika. Jakiś boczny parking, ważne, że darmocha. No i lecimy przed siebie. Na razie nudno, asfaltowo. Nie wiem jak długo.
Aha.
Potem będzie lepiej.
Potem będzie w górę.
No, tam na Małą Czantorię już jest co robić.
Jest wielka, pamiętam, było dosyć stromo momentami.
No i lecimy tam na Małą Czantorię. Przed nami ta góreczka. Potem będziemy lecieć tam na szczyt dużej. I może do wyciągu, jak będzie fajna pogoda, i zjedziemy w stronę Przegibka, e, w stronę Beskidka. A tu taka piękna polna droga. No, tu trzeba uważać, ostro jest. Chwilę podjazdu, jak my już wysoko jesteśmy.
No, bardzo. Ale strasznie ciepło jest. Chyba będzie to zapowiedziane, bo bo tak.
Może tak być, ale powiem ci, w cieniu da się jechać, ale w słońcu jest dramat.
Nie, tak. Ale ogólnie jest strasznie duszno.
I nie wiem, czy zauważyłeś te belki jeszcze. Jak się ślizgało tylne koło na tym, nie szło zapedałować w ogóle.
Ojej, wyskoczyło. Bo tu chyba rano deszcz padał.
Na pewno. No i tu kojarzę, będzie fajna widokowa za chwilę.
A my prosto dalej.
Chyba że zarosło. My jedziemy prosto.
Ja myśmy tu zdjęcia robili na tej widokowej telewizji.
Dokładnie. O, matka, widzę, że zmęczenie nastąpiło.
A gdzież to? A nie troszkę.
Kurde, ogień. Ale jest początek mega ciężki.
Wiecie co?
Ja pamiętam, że ona była taka ciężka, ale dzisiaj jeszcze jest mokro, nie?
Bardzo ciężkie. Też nie, ja myślałam, że to takie lżejsze. No. Ja myślałam, że to jest takie lżejsze. Ale...
Dało rady.
Te.
Zobaczcie, jakie tu są widoczki. Nasze konie. Rowery bardziej zmęczone jak my. No ale chmurki są piękne.
No, bajeczne. Jak malowane.
No i tam już jest równica po drugiej stronie, za tymi krzaczkami nie widać. A ten przed równicą, ten stożek, o właśnie to, to jest, nie wiem, czy to jest Czarny Groń, czy jak to się tam nazywa.
Ja był taki, albo Lipowski.
Lipowski. E, rozkminimy to w domu.
Jakiś groń na pewno.
Powiemy.
Bo wstyd, żebym nie wiedział.
Adam walczy z kamolami. Strasznie dużo kamieni takich dużych, luźnych jest. Strasznie to wybija z jazdy. Ale dajemy radę.
No i tu podjeżdżamy do drogi. Żółty szlak idzie prosto, a my będziemy skręcać w lewo w taką leśną drogę. Z tym, że z tego co zauważyłem dzisiaj, to szlak przez tą poręcz został tam zamknięty i skierowany na tą drogę. Ale nie doczytałem, czy to jest tylko tymczasowo, czy to już po prostu na stałe tak zostanie. Coś mi się wydaje, że ten nasz szlak tu na stałe jest przyprowadzony, bo jest bardzo mocno oznakowany. Zobaczcie sobie. Ale jeszcze trzeba trochę popracować.
Dawaj, dawaj.
Zobaczcie tam. Jaka widokuwa. Piękne te chmurki robią robotę dzisiaj. To jeszcze nie jest mała Czantoria, tu jest ta szubienica, ale to nie jest mała.
Ale szczyt jest do rowerza chyba. Bo my nie pójdziemy przez szczyt chyba.
Nie. My ją leciutko objeżdżamy.
Ale pięknie, zobacz.
Nie no, tam jest mega.
No i do góry czy tu?
No i pojedziemy tam, Wielki Poniwiec. Potem na tą górkę i tam szczyt Wielkiej Czantorii. I potem zjazd do wyciągu, ale tego wyciągu już tu nie widać. Piknie.
Zjechaliśmy z Małej Czantorii i teraz jedziemy na... Na co jedziemy teraz? Na Poniwiec.
Co?
Mówię, na co jedziemy teraz?
Na Czantorię, na Poniwiec.
Na Poniwiec. Tak, pod górkę troszkę.
Coraz więcej czarnych chmur jest na niebie. Mam nadzieję, że zdążymy przed burzą, bo nieciekawie to wygląda.
Teraz zobaczcie, jaki tam jest fajny podjaździk na Czantorię. Będę cię gonił zaraz chyba. Ale imponująco to tam wygląda.
Dajesz, dajesz! O, ale piękne widoczki są z tymi chmurkami. Ostry podjaździk teraz.
Myślisz, że jestem tytanowe udo?
Tak. Ciśnie, ale dobrze mu to idzie. Teraz my. O, ale pięknie.
Kurde, nawet mi się gadać nie chce. No i podjeżdżamy do czeskiego schroniska. Nie mamy ani złotówki, żeby się napić po czeskim piwku. Co zrobić? Trzeba jechać dalej. Minęliśmy czeskie schronisko z czeskim piwem. Poudawaliśmy, że nie mieliśmy smaka na piwko. No ale co zrobić, jak się pieniądze w aucie zostawiło. Lecimy.
Co będzie?
Ja!
Jest miejsce?
Jest, ale tu jest ludzi, uważaj.
No, ręce jest. Tylko pole.
No to trudno, musimy sobie jakoś poradzić.
Ale Beskidek jeszcze nie chyba. Beskidek byśmy poznali, nie? Co? A my też. Tu jest, widzisz. I my tu zielonym ciśniemy. Jest beskidzkie siodełko. Nie ma lipy.
Jest zieloni.
Ciśniemy, ja? Nie ma na co czekać.
Opuść się o dwa niżej. Ale to nie teraz. Ops, skubaniec. Uważaj, bo tam jakaś maszyna. Objedź go z prawej. Uważaj, bo jeszcze jadą. Zatrzym się. Kurwa, czy nawet tu już nie można podychać świeżym luftem.
Nie, tego ludzi, patrz, jeden, drugi.
Jeszcze jedzie tam ktoś. O kurde, ale moc ten. Widoczek piękny. Ale się chmurzy moc. Ładnie zachmurzyło, nie?
Ja staniemy, ubierzemy kapoki.
Ty masz chyba, co?
Ja mam.
O, ale zimno to jest.
No. No to było do przewidzenia, że to w końcu puści, nie?
No tak, no.
Trzymaj.
Ciekawe, czy to przejdzie teraz? To nie.
Ale to już wiesz, to nie ma większego znaczenia, bo jest skromny związek.
Nie, już nie.
Czy nie, czy już nie zdemontować tej kamery?
Co? Ale ona jest wodoodporna, nie?
Nie, nie.
A fajnie tak w deszczu też będzie ujęcie.
No idziemy. No i lecimy teraz drogą rowerową z Wisły do Ustronia. pięć kilometrów gdzieś będziemy mieli. Ładna ta droga, szeroka, asfaltowa. Kiedyś to był taki syf. Poszatkowana, bo nie było ciągłości. Teraz zrobili fajną ciągłość już. Można se nieźle już tą drogą tutaj turystycznie nawet z rodzinami pojechać, nie?
To jest, dokładnie, dużo lepiej.
A tu już pausing. Pewnie i...
Cztery kilometry.
No, a tu jest zadupcony max. Tu nie ma na co czekać. Tu nie ma na co czekać. A to w tą stronę się przemieszcza.
Nie wiem, czy tak ciemno jest, czy mi te bryle tak ściemniają. Myślę, że jedno i drugie. A tego kawałka też tu nie było przy torach tych nowych. Trzeba było tu jechać drogą. O, zobaczcie, jak społeczeństwo wita już. O, też popadało. Grille pogaszone. Jednym słowem sraczka.
Przynajmniej mi się rower umyje.
No nareszcie! Szczęściara! Ja coś ty dostała, jakiejś mocy końskiej, trzydzieści na godzinę lecimy. Konie stoją, mokre, umyte. Mokra jesteś.
Mokra strasznie. Skarpetki, majtki mam mokre.
No i dojechaliśmy do auta i przestało padać. Także tym optymistycznym akcentem zakończamy tutaj wycieczkę.
Do następnego.
Szarik szatnia i szaran bar.
Tak. Proszę się.
<laughs> Do zaś.
Do zaś, na razie.